Co ja, a my przechodzimy do sklepu. A dzisiaj w sklepie jest... Nie, za sześćset. Ten niebieski, niebieski, okej, niebieski. ShinCujuku za trzysta, dwa dwieście. Pani, pani Awokado za dwieście. Pęknięcie, pęknięcie za osiemset. Za pięćset koła. Tra, Traniku Tow za, za sto. Mamy, i nawet mamy nową zakładkę, czyli Fennec, Fennec za siedemset, Monta, Montant za czterysta, Slash za osiemset, nie, nie, za dziewięćset chyba, Fennec Octane Wolverine, Breakout Storm, Dominus Jungli, Fennec Codrodus za Octane Jumplifly, Dominus Magneto i teraz i teraz Breakout Bro, za darmo to sobie to odbierzemy, tak, okej. Awatar nadal w sklepie, Mantis to samo, Octane Z S R nadal w sklepie, Balance to samo. No i co, jeśli chcecie, to z kodem Bruzowa, to z kodem Bruzowa, a ja się z wami żegnam, bajo!